A ja właśnie teraz szukam Cici, bo wybiegła. Wybiegła z małym. Mały się wystraszył i wrócił. I płakał za mamusią. No. Kochana. A ja będę musiał podjechać do sklepu, kupić sobie kabel od słuchawek, ponieważ Rudy, kochany słodki łobuz, przegryzł mi kable. Dwa kable od słuchawki, słuchawek. Także bez tego kabla słuchawki nie działają. Na szczęście jest to kabel wymienny. Trzeba sobie kupić i będzie wszystko git. A jeszcze przy okazji gdzieś wpadnę po drodze, yy, coś przywieźć. Ja idę się przejechać do restauracji, śniadanie kupić dla siebie i dla rodziców. Kupię samozę. Może jest i chłodny wiatr, ale słońce bardzo duże U V jest. Także posmarowałem się kremem, ręce, dłonie, twarz. I mam ubrane moje Nike. Fajne te buty są, mi się bardzo podobają. Także ubieramy kask i jedziemy. Chciałem dzisiaj pojechać poza miasto Siem Reap, patrzę na mapach i tak dalej. Fajne miejsca, ciekawe, naprawdę dużo jest, ale drogi są piaskowe, z dziurami, z kamieniami. Na Honda Zoomer po prostu się nie nadaje do takiej jazdy. Tylko po drogach miejskich, asfaltowych. Dziury strasznie czuć w plecach, w tyłku, piasek. No to koła się kręcą i łatwo się ślizgają, można się przewrócić. Także Honda Zoomer, no niestety, jak bardzo bym chciał, się nie nadaje yy, na wyprawy poza miasto ten motor. No cóż. To ja właśnie wziąłem we-, wegańskie samosy. Jedna taka samoza, solidna w porównaniu do mojej dłoni. To jest słodko-ostry sos, a tu zielony jest bardzo ostry.
Infrastruktury sanitarnej.
Energii elektrycznej. Inną szokującą rzeczywistością jest korzystanie z pakpak jako źródła pożywienia.
Cici już stęskniona za mną.
Tyłkiem odnosi się do jedzenia wyrzucanego przez restauracje, zbieranego z odpadów.
Nie, Cici?
Osoby uzależnione od pakpak oczyszczają i przygotowują te resztki, zamieniając je w posiłki, które mają wyżywić ich rodziny.
A Rudy broi w łazience. Kuku, kto tak słodko śpi? A, obudziłem słodkie kotki. A ja idę po swój motor, ponieważ rodzice gdzieś pojechali, zabrali motor, mieli wrócić z godzinę temu. Nie wracają, ciągle trzydzieści minut, trzydzieści minut. Mieli odebrać jakieś materiały, a potem gdzieś się dowiaduję, że gdzieś sobie zamawiają jedzenie w restauracji. Zaraz będzie ciemno i nic nie nagram. Jadąc po drodze, to jest takie pole, to są bawoły, takie krowy. Jeszcze mamy pięćdziesiąt siedem kilometrów, jedną godzinę została. Nie wiem, czy zdążę w czasie, a jak nie, to po prostu pojadę gdzie indziej i pokażę coś innego. Jesteśmy na wschód od Siem Reap. Cały czas jeszcze jedziemy. Pełno roślinności, wegetacji jest wokół nas. Im dalej się jedzie, tym więcej tego jest. Tam wcześniej non-stop były budki z żywnością. Yy, miejsca na hamaki rozłożone, żeby się przespać, odpocząć było wszędzie. Tak fajnie schowane w, w roślinność. Yy, no, nie nagrałem tego, ponieważ nie zatrzymałem się. Ale może w drodze powrotnej jeszcze uda się. Zobaczymy. Świątynię Prasat Bakom już przejechaliśmy. Mamy jeszcze czterdzieści siedem kilometrów do celu. Ja jestem w takiej większej wiosce albo małym miasteczku Damdek. Teraz zatrzymałem się coś zjeść i się napić.
No trochę się spełniało po tej jeździe. Dobrze, że jest tylko cały czas prosta droga i jest asfalt. Jeszcze trzydzieści kilometrów jestem od miejsca docelowego, ale no jest już piąta czterdzieści i chwila, moment, już będzie ciemno, także no nie wiem. Ale daje radę Honda Zoomer też na asfalcie tylko. Jem takie jedzenie na szybko, gotowa zupka tajska. <clears throat> Jesteśmy właśnie w takim miejscu tutaj, w Damdek. Dużego wyboru tutaj nie mają za bardzo, tak mi się wydaje. Tam jest kuchnia. No w sumie tu można coś innego zjeść też, jak ryże, ale nie zaryzykowałbym.
Wjechałem w jakąś boczną uliczkę, ponieważ zobaczyłem jakiś ciekawy yy, kościół, ciekawy kościół na środku nikąd. Pełno tutaj wszędzie wokół takich tradycyjnych domków przez całą tą drogę. No tam już się kończy, ale cały ten czas tą drogę wszędzie pełno takich tradycyjnych domków było. <clears throat> Ja tylko przejeżdżam. Yy, jadę no dosyć normalną prędkością. Każdy wychodzi i się patrzy na mnie i jakby, nie wiem, białego nie widzieli czy co. Normalnie wszyscy wychodzą i wszyscy patrzą się. W ogóle o dziwo, ja jak jadę tym motorem, w ogóle jakimkolwiek motorem, to prawie w ogóle paliwa nie zużywam. Nie wiem, czy po prostu jestem taki letki, czy co. Raczej tak. sześćdziesiąt kilogramów. Jednak wioski jeszcze tutaj, domki nadal cały czas były po tej drodze. Tutaj jest właśnie ten kościółek, ale on jest budowany dopiero, on jeszcze nie jest tak skończony. Są tutaj szkółki. Można przyjść, dają od piątej do szóstej i od szóstej do siódmej angielskiego. No ale teraz jest zamknięte, są remonty, także nie mogę wejść i zobaczyć. No cóż, chciałem coś nowego pokazać, no to będę się wracał. W ogóle tutaj jest coś ciekawego w Kambodży, to to, że dużo fajnych, ciekawych miejsc, zakątek, yy, rzek, wodospadów, wiosek, yy, innych krajobrazów, inne takie schowane diamenty, szmaragdy można powiedzieć, kamienie szlachetne. W ogóle nie są pokazane na żadnych mapach, ani Google Mapy, Bing Mapy, czy mapy na papierze. Po prostu warto zwiedzać. Jak ktoś znajdzie jakieś fajne miejsce samemu, no to mm, masz tą wiedzę, której nikt inny, no parę ludzi może jeszcze lokalnych ma tą wiedzę, ale większość ludzi nie ma. Księżyc jest przepiękny. Oto wracamy się.
Ja się umyłem, wróciłem do domu. Dzisiaj przejechałem około jakieś dziewięćdziesiąt kilometrów. Liczę obie strony. Niestety brakowało mi tej jednej godziny, żeby pojechać do miejsca docelowego i pokazać wam to, co chciałem. Yy, byłem natomiast w wiosce Damdek. Chciałem pojechać do Kampong Ktej. Kampong Ktej, jeśli się nie mylę. Pokazać starożytną strukturę i ta wioska w ogóle jest przy granicy z prowincją Siem Reap i cała ta wioska jest zbudowana wokół tego, tej struktury. Jest dużo większym miasteczkiem, wioską od Damdek. No ale wyszło jak wyszło. Przyjechałem do Siem Reap, wpadłem trochę do Alana. Wszystko było ok. Potem wróciłem i jestem tutaj. Umyłem się i robię zakończenie dzisiejszego odcinka. No w sumie u mnie teraz jest już poniedziałek, u was jeszcze jest niedziela. Chciałem to wrzucić w moją niedzielę, no ale wcześniej. Poniedziałek właśnie wrzucam. Tak po prostu wyszło. Inna przestrzeń czasowa. Dziękuję za oglądanie od początku do końca całego filmu i reklam. Dziękuję za lajki, komentarze i subskrypcje. To mnie naprawdę motywuje i też pomaga na YouTube. Także widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!